Witajcie. Dzień zmierza ku końcowi. Słońce powoli zachodzi na horyzoncie, ale jeszcze może uda się zrobić krótki film i porównać te dwie instalacje, które tutaj przed sobą widzicie. Są to dwie instalacje jednofazowe. Jedna z tych instalacji jest oparta na panelach Q.cells. Mamy dziesięć paneli Q.cells trzystudwudziestowatowych, co łącznie daje trzy tysiące dwieście watów. Oraz mamy drugą instalację na jedenastu panelach, panelach Longi trzystowatowych, czyli łącznie mamy trzy tysiące trzysta watów. Zaraz przejdziemy do garażu, sczytamy wskazania dwóch falowników. Test odbywa się, odbywał się przez dwa lata, czyli zobaczymy, ile przez dwa lata wyprodukowały obie te instalacje i policzymy ich sprawność, porównamy ich względem siebie. Zobaczymy, czy panele Q.cells trzystodwudziestowatowe połówkowe, czyli half-cuty tak zwane, więcej wyprodukowały. Teoretycznie powinny, z racji tego, że technologia jest odrobinę lepsza, odrobinę panele powinny być sprawniejsze. Wynika to z tego, że jeśli coś na panelu się znajdzie, no to nie przesłania, ten, ten, ten obiekt nie przesłania całe ogniwo, tylko, tylko część tego ogniwa. Tak samo panele są dzielone na pół, więc cała, cała połowa pracuje jakby nieprzesłonięta sprawniej, sprawnie. W moim przypadku wyglądało to tak, że dużo ptaków wsiadało na garażu i te ptaki zostawiały ślady na tej instalacji. Działo się to tak przez około półtora roku do momentu, kiedy, kiedy nie przygarnęliśmy dwa kotki. No, dwa kotki jakoś działają na te ptaki odstraszająco i jest ich, jest ich coraz mniej. Także przechodzimy teraz do samej instalacji. Pokażę może ją tak na szybko, pokażę, jak jest, jaki jest podział tych dwóch instalacji, bo tutaj widzimy jedną prawie taką idealną taf-, taflę oraz przejdziemy do garaży i zbierzemy informacje odnośnie produkcji z dwóch lat. Także zaczynajmy.
Making messy, bring me another life. And again, and again, I think I'm going insane. The sun's going down now. Time to find an escape. We can shut down the world around me. One more night, it can't hurt me. Whoa, whoa, Ooh, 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 ooh. We can shut down the world around me. It can't hurt, it can't hurt me. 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 Me. Ooh, oh, ooh, oh, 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 oh.
I zamiast przy piwie to spotykamy się przy Excelu. No cóż, nie mamy wyboru. Może później. Porównujemy dwie instalacje, czyli instalację opartą na panelach Longi oraz Q-Cellsy. Jakie były warunki testowe? Wiata ma kąt dwudziestu stopni, to jest około stu siedemdziesięciu stopni na południe, czyli nie ma idealnego południa, jest troszeczkę skierowana w stronę wschodu. I znajdujemy się w województwie lubelskim, to jest ważna informacja. Tutaj nasłonecznienie jest na całkiem dużym poziomie, aczkolwiek ja tego nie widzę. Ostatni rok był raczej ponury, grudzień, przepraszam, nawet nie grudzień, październik, listopad, grudzień to, to jakaś tragedia. Obie instalacje mamy przewymiarowane około dwadzieścia procent, dwadzieścia procent chyba idealnie jest przewymiarowana Longi, Q-Cellsy są odrobinę mniej. Poniżej mamy porównanie produkcji instalacji. Tutaj jest siedem i pół tysiąca kilowatogodzin, mniej więcej, i sześć tysięcy niecałe dziewięćset. To są wartości mm, spisane z falowników, oczywiście. Tutaj mamy taki problem, że żeby porównać te instalacje, instalacja na panelach Longi jest odrobinkę za duża, dlatego w porównaniu do Q-Cellsów, dlatego musimy odjąć sto watów produkcji, czyli tyle, ile by wyprodukował, wyprodukował jedna dziesiąta kilowata, czyli sto watów panela. I w, tej, w tym okien, w tym okienku tutaj mamy policzone, ile, ile wynosiłaby produkcja jednej dziesiątej kilowata paneli. Odejmujemy tą, tą wartość od wartości trzech tysięcy trzystu. Przepraszam, odejmujemy tę wartość od wartości produkcji.
I wychodzi nam siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy, tutaj zostaje bez zmian. Czyli tutaj mamy w tym, w tej, w tej pozycji mamy identyczne już instalacje, każda ma trzy i dwie dziesiąte kilowata i możemy w tej chwili już się porównać, jak wygląda sprawność każdej z nich, ile wyniosła produkcja średnio rocznie i przez te dwa lata. Przez dwa lata Longi wyprodukowały jeden kilowat, jeden kilowat, kilowatopik wyprodukował dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć kilowatogodzin. W przypadku Q-Cellsów to jest wartość dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Dzielimy tę wartość na, dwie, na dwa, czyli mamy wtedy już w ciągu roku, ile wyprodukowały jeden kilowatopik, ile wyprodukował energii, czyli mamy tysiąc sto trzydzieści osiem oraz tysiąc siedemdziesiąt siedem. Już widać, że, że panele Longi wyprodukowały dużo więcej, znaczy może nie dużo, ale jednak więcej. I jeśli ustalimy, że norma to jest tysiąc kilowatogodzin z jednego kilowatopika, tak mniej więcej się przyjmuje. W lubelskim to nawet jest troszkę więcej, ale mówię, te lata ostatnie, ostatni rok to nie, nie był na, na najszczęśliwszy, więc przyjmujemy, że to jest tysiąc kilowatogodzin z tego kilowatopika i mamy sprawność instalacji na poziomie stu trzynastu i osiem dziesiątych procent w przypadku paneli Longi i sto siedem procent w przypadku sto siedem i siedem dziesiątych procent w przypadku Q-Cellsów. Podsumujmy sobie całość. Jeśli chodzi o samą jakość paneli, to panele Q.cells wydają się być bardzo dobrej jakości. Taki produkt, no nie nazwałbym go premium, ale taki no, porządnie zrobiony. Nigdzie silikon nie wychodzi, ramki są dosyć proste. Ogólnie wygląda, wyglądają całkiem, całkiem nieźle. Jeśli chodzi o Longi, no troszeczkę tutaj tam gdzieś silikon wychodzi, trochę czasem to spasowanie ramek może nie jest takie super idealne, ale ogólnie jakość jest dobra, także jeśli miałbym wybierać pod względem jakości, to myślę, że samej jakości, to może, może bym się kierował ku, ku panelom Q.cells, ale jakbym to skorelował jeszcze z ceną, no to raczej nie. Bo może pomówimy o cenie, jaka była w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. No akurat wtedy te panele zakupowałem, więc mogę, mogę to porównać w ten sposób. Jeśli chodzi o panele Q.cells, to sztuka kosztowała wtedy siedemset czterdzieści osiem złotych. Jest tutaj dziesięć sztuk, więc mamy siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o panele Longi, sztuka kosztowała pięćset sześćdziesiąt złotych. Mamy tutaj jedenaście sztuk, czyli to jest koszt sześć tysięcy stu sześćdziesięciu złotych. No i chyba nie muszę tego komentować, chyba nie trzeba tego liczyć. Jeśli chodzi o cenę, no to tutaj znacznie, znacznie lepiej wypadają panele Longi.
Podsumujmy produkcję samą i różnicę w tej produkcji. Powiem szczerze, że do tej pory nie wiem, dlaczego te panele Q.cells produkują mniej niż, niż Longi. No wszystko powinno wskazywać na to, że, że powinny produkować więcej. Niestety tak nie jest. Jeśli chodzi o moje dywagacje, myślałem, że może tolerancja paneli Q.cells jest jakaś, jakaś mniejsza, ale szczerze powiedziawszy, no to, to jest taka tolerancja dodatnia, jak zwykle pięć, pięć watów plus pięć watów. Panele są produkowane od do trzystu trzydziestu watów, więc tej tolerancji tutaj jeszcze, już, jeszcze jest, to jest trzysta dwadzieścia watów, więc, więc jakby może jest zapas tej tolerancji, prawda? W przypadku paneli Longi, no to również wygląda podobnie, z tym, że panele są produkowane od trzystu do trzystu dwudziestu watów i to są te najsłabsze, czyli można powiedzieć, że być może, że tolerancja jest większa, to znaczy producent daje oczywiście te plus pięć watów, ale być może, że po prostu one mają większą moc niż, niż deklaruje producent. W tej chwili na ekranie pojawi się może taki wykres z maja, dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj widać, jak zachowywały się oba, obie, obie instalacje i widać ewidentnie na przykładzie paneli Longi, że one są w stanie jeszcze produkować więcej, czyli tam ten wykres jest dosyć mocno ścięty. Jeśli chodzi o napięcie na stringach, no to tutaj w przypadku Longi to jest trzysta sześćdziesiąt woltów, a w przypadku Q.cellsów to jest trzysta trzydzieści woltów. No i myślałem, że może tutaj jest jakiś problem, że w sensie panele Longi są lepsze ze względu na to, na to większe napięcie. Ale jak Wam w tej chwili pokażę na, na ekranie, tutaj macie wykres, wykres falownika, jego tabeli, w tabeli efektywności i porównanie napięć, przy jakich, jak, jaką efektywność osiąga falownik. No i tak policzyłem, to mniej więcej różnica jest około zero przecinek jeden zero dwa dziesiątych procent pomiędzy tymi dwoma instalacjami, więc no nie, nie, nie wiem, czy to wpływa na, na, na samą produkcję aż tak bardzo. Moim zdaniem tak średnio, tym bardziej, że przewymiarowanie tych, falo-, przewymiarowanie, przewymiar-, przewymiarowanie tych instalacji jest no dosyć duże, bo to jest w granicach tych stu dwudziestu procent, więc, więc myślę, że to nie powinno wpływać, tym bardziej, że to jest tylko taka mała wartość. I teraz jeszcze chciałem wspomnieć, ta instalacja, te instalacje będą porównywane jeszcze do instalacji mojej tej naziemnej, która powstaje, tej trzy i siedem dziesiątych kilowata. Ona powstanie niedługo, ale musimy przynajmniej ten rok odczekać, żeby móc je porównać i wtedy zobaczymy, jak wypada taka instalacja naziemna, która ma troszeczkę lepszy kąt, bo tu jest dwadzieścia stopni, tam będzie trzydzieści. Tam spróbuję skierować bardziej na południe, tutaj jest dziesięć odchyłki stopnia. Tam spróbuję tak, żeby było albo zero, w sensie idealnie, albo tam no kilka stopni, nie, nie więcej. E, także tamte panele, które mam kupione, też są dosyć ciekawe. To są panele, co prawda trzystuwatowe, ale one mają troszkę więcej tolerancji tej dodatniej.
Będę to pokazywał jeszcze. Także zobaczymy. Także czek- mam nadzieję, że, że, że film Wam się podobał. Zapraszam na kolejne. Także dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się to podobało, to oczywiście proszę o łapkę w górę. I trzymajcie się w takim razie. Do usłyszenia. Do widzenia.